Maciej Rogacewicz o Agnieszce Kaczorowskiej.
Już mnie zablokowała.
Agnieszka Kaczorowska i Marcin Rogacewicz starają się utrzymać na powierzchni medialnego zainteresowania po odpadnięciu z Tańca z Gwiazdami. Ekspara numer 7 kilka dni przed nagraniem wycofała się z udziału w intensywnie promowanym odcinku kabaretu K2 Jedziemy po bandzie, wystawiając satyryków i osoby z produkcji do wiatru. Artyści jednak nie dali za wygraną i zamiast zakochanych nakręcili program z osobami mającymi ich podobizny na twarzy. Choć wspomniany odcinek kabaretu u większości widzów wywołał raczej ciarki żenady niż salwy śmiechu, pomysłowość twórców docenił nie kto inny jak Maciej Rogacewicz. Brat ukochanego Agnieszki również dorzucił swoje 3 grosze, wbijając jednocześnie cienką szpilę w eksparę numer 7.
To świetny ruch. Popieram, bo trzeba być profesjonalnym.
Napisał brat Rogacewicza w komentarzu. Kaczorowska chyba też czytała komentarze, bo niedługo później postanowiła, jak twierdzi Maciej, zablokować szwagra na Instagramie, o czym ten nie omieszkał z żalem wspomnieć w wywiadzie.
Chociaż niczego nie skomentowałem na profilu Agnieszki Kaczorowskiej ani nie oglądałem jej storek, to już mnie zablokowała.
Skomentował dla Twojego Imperium. Wymowne?